No man, no law, no war can stop him.
Sylvester Stallone to jedna z największych gwiazd kina akcji, jednak jego droga na szczyt nie była usłana różami. Niewielu w niego wierzyło i na początku swojej kariery walczył o to, aby po prostu pojawić się przed kamerą. Większość ról, które w bólach otrzymywał, wiązała się ze statystowaniem. Zresztą nawet to statystowanie nie było gwarantowane, gdyż jego charakterystyczny wygląd połączony z częściowym paraliżem twarzy nie ułatwiał wygrywania castingów nawet na te najdrobniejsze role. Na swój gigantyczny sukces musiał sam zapracować. Michael Sylvester Gardenzio Stallone urodził się szóstego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w Nowym Jorku. Jego ojciec, Francesco Stallone, był włoskiego pochodzenia i przeniósł się do Stanów w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, gdzie pracował jako fryzjer. Jego mama, Jacqueline Stallone, parała się astrologią, tańcem oraz kobiecymi zapasami. Sylvester posiada również młodszego brata, Franka Stallone, który jest piosenkarzem i gitarzystą współpracującym okazyjnie ze starszym bratem przy niektórych jego filmach. Skąd u Sylwestra Stallone ten komplikujący karierę paraliż? W czasie porodu lekarze nieprawidłowo użyli specjalnych szczypców, które uszkodziły Sylwestrowi nerwy i doprowadziły do częściowego paraliżu dolnej lewej strony jego twarzy. W wyniku zaniedbania lekarskiego Sylwester nie może poruszać niektórymi partiami twarzy oraz nie jest w stanie w pełni wyraźnie mówić. Ta charakterystyczna wada spowodowała, że w czasie uczęszczania do szkoły młody Sylwester był często wyśmiewany przez swoich rówieśników. Obecnie jednak możemy swobodnie stwierdzić, że aktorowi udało się przerodzić tę wadę w jeden ze swoich znaków rozpoznawczych.
What are you doing? What are you doing? What are you doing? Relax. Soak. And don't flatter yourself.
W latach pięćdziesiątych cała jego rodzina przeniosła się do Waszyngtonu, gdzie ojciec otworzył szkołę piękności, a matka siłownię dla kobiet. Stallone uczęszczał do różnych szkół, jednak ostatecznie w sześćdziesiątym siódmym roku trafił na Uniwersytet Miami na wydział aktorski. W czasie swoich uczelnianych prób korzystał z pseudonimu Mike Stallone, który w siedemdziesiątym roku zmienił na Sylvester Stallone. Nasz aspirujący aktor po skończeniu uniwersytetu nie miał lekko. Został wyrzucony z wynajmowanego mieszkania, a ciężka sytuacja finansowa zmusiła go do nocowania przez trzy tygodnie na dworcu. W desperacji zdecydował się wziąć udział w castingu do filmu erotycznego. Za dwa dni pracy otrzymał wynagrodzenie w wysokości dwustu dolarów. Film pojawił się na rynku w siedemdziesiątym roku, jednak warto tutaj jako ciekawostkę dodać, że gdy już Stallone wyrobił sobie markę w filmowym światku, film został przemontowany i wypuszczony jeszcze raz pod tytułem Italian Stallion. Twórcy tego dzieła zdecydowanie chcieli dorobić się na sławie swojej gwiazdy. Sam Stallone do udziału w tej produkcji podchodzi z odpowiednim, zdrowym dystansem.
This is where the law stops. And I start.
Sylwester zamieszkał razem ze swoją dziewczyną, Saszą Chuck, która pracowała jako kelnerka. W tym czasie Stallone podejmował się rozmaitych zawodów. Pracował na przykład jako sprzątacz w zoo oraz obsługa w kinie. Z tego drugiego został zwolniony, gdyż zaczął odsprzedawać nielegalnie bilety. Przez cały ten czas starał się bezskutecznie znaleźć jakąkolwiek pracę w branży filmowej, równocześnie szlifując swoje pisarskie umiejętności w lokalnej bibliotece. Wszystkie role, które udało mu się zdobyć, były co najwyżej występami w roli nic nieznaczącego statysty. W filmie Mash pojawił się jako żołnierz siedzący przy stole, w Pigeons jako gość na imprezie, w Bananowym czubku jako bandzior z metra, w Klut jako tancerz w nocnym klubie, a w więzieniu drugiej alei jako uciekający przed bohaterem kieszonkowiec.
What, that dirty bastard got my wallet. Hey, somebody stop him! He took my wallet!
W siedemdziesiątym drugim roku Stallone nie udało się zdobyć roli statysty w Ojcu Chrzestnym. Zamiast tego zaproponowano mu udział w filmie No i co doktorku z Barbarą Streisand. Niestety jego wystąpienie było praktycznie niezauważalne. Wszystko to doprowadziło do jego załamania. Podobno był wtedy na granicy całkowitego zrezygnowania z aktorskiej kariery.
The stars of the new movie, The Lords of Flatbush.
Do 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 do, The Lords of Flatbush is a movie.
Na szczęście po latach prób udało mu się wreszcie zdobyć role, które były czymś więcej niż siedzeniem przy stole na trzecim planie. Wystąpieniem, które dało mu tak potrzebnej energii, była rola w filmie Chłopaki z Flatbush. Jego twórca zauważył Stallona w czasie gry na deskach teatru i przypadł mu do gustu na tyle, że zdecydował się powierzyć mu jedną z głównych ról. Film został przyjęty przez krytyków na tyle ciepło, że w siedemdziesiątym piątym roku udało się Sylwestrowi wystąpić w kolejnych produkcjach. Nie były to co prawda role pierwszoplanowe, ale chociaż coś ruszyło. Stallone pojawił się w takich filmach jak Żegnaj Laleczko, Capone, Death Race dwa tysiące. Wystąpił również gościnnie w serialach Police Story oraz Kojak.
Did you see the other man?
I, I couldn't let him in. You all heard him, didn't you? You know what?
Listen to me.
I, I...
Listen to me, please. The other man, did you see him?
W siedemdziesiątym szóstym roku w kinach pojawił się prawdziwy hit, który zmienił Sylwestra Stallone w światowej klasy aktora, czyli Rocky. Jednak warto się tutaj na chwilę zatrzymać. Jak to się stało, że Sylwester, z aktora mającego problemy ze zdobyciem roli drugo-trzecioplanowej, nagle wystąpił w takim hicie jak Rocky? Cóż, jest takie przysłowie. Nie przyszła góra do Mahometa, to Mahomet przyszedł do góry. Stallone był tak zmęczony występowaniem w nic nieznaczących filmach, że stwierdził, że sam musi stworzyć film dla siebie. Pomysł ten wpadł mu do głowy dwudziestego czwartego marca siedemdziesiątego piątego roku, gdy oglądał walkę Mohameda Ali z Chuckiem Wepnerem. Potyczka zrobiła na nim takie wrażenie, że w ciągu czterech dni stworzył scenariusz do swojego filmu. Rozpoczął długą wędrówkę od studia do studia, próbując go sprzedać. Niestety sprawę utrudniał fakt, że chciał zagrać w tej produkcji główną rolę. Studia nie były do tego przekonane i tak jak pojawiały się propozycje kupna scenariusza, tak w castingach wymieniano takich aktorów jak Robert Redford oraz Burt Reynolds. Wreszcie Sylwestrowi udało się dopiąć swego, jednak budżet na film z jego udziałem został bardzo ograniczony. W końcu żadne studio nie chciało ryzykować wtopienia dużej ilości gotówki w projekt z aktorem, którego nikt w branży tak naprawdę nie zna. Fundusze przeznaczone na produkcję filmu były tak niskie, że Sylwester musiał obsadzić w niektórych rolach swoich znajomych, a nawet rodzinę. Na przykład jego ojciec uderza w dzwonek na ringu, jego brat wciela się w ulicznego grajka, a jego pierwsza żona w panią fotograf. Jak wszyscy dobrze wiecie, film okazał się gigantycznym sukcesem, zarobił setki milionów dolarów i został nominowany do Oscara w aż dziesięciu kategoriach. Ostatecznie otrzymał trzy statuetki za najlepszy film, najlepszą reżyserię oraz najlepszy montaż.
And the winner is Rocky, Irwin Winkler and Robert Chartoff, producers.
Sukces Rockiego oczywiście szeroko otworzył przed Sylwestrem drzwi do kariery w Hollywood. W siedemdziesiątym ósmym wyreżyserował i wystąpił w filmie Paradise Alley oraz pojawił się w filmie Fist. Natomiast w siedemdziesiątym dziewiątym roku napisał, wyreżyserował oraz wystąpił w drugiej części Rockiego. I zgadnijcie co? Film oczywiście był wielkim sukcesem, zarabiając dwieście milionów dolarów.
His whole life was a million to one shot, but he's about to show the world he's one in a million.
W osiemdziesiątym pierwszym wystąpił w dwóch filmach, obok Michaela Caine'a w Ucieczce do zwycięstwa oraz w thrillerze Nocny Jastrząb. Natomiast osiemdziesiąty drugi rok to powstanie drugiej kluczowej dla Sylwestra marki, czyli Rambo.
Sylvester Stallone. This time he's fighting for his life. First Blood.
Sam film powstawał od siedemdziesiątego drugiego roku, czyli jeszcze w latach, gdy Sylwestra Stallone nikt tak naprawdę nie kojarzył. Celowano wtedy w różnych aktorów: Roberta De Niro, Clint'a Eastwooda, Paula Newmana, Johna Travoltę. Al Pacino już był bliski podpisania kontraktu, jednak ostatecznie odrzucił propozycję, tłumacząc swoją decyzję tym, że historia w Rambo była zbyt mroczna. Propozycję odrzucił też Dustin Hoffman. Po rozmaitych perturbacjach, zmianach na stanowisku reżysera, modyfikacjach scenariusza, w siedemdziesiątym szóstym roku do współpracy został zaproszony Sylvester Stallone. Jego ogromny sukces w Rockim zwrócił uwagę studia i zdecydowali się postawić właśnie na niego. Oczywiście wybór ten okazał się strzałem w dziesiątkę, a Sylwester w ciągu kilku lat stał się jednym z najbardziej znanych aktorów kina akcji.
Od tego momentu praktycznie cała kariera Sylvestra Stallone będzie oparta na tych dwóch seriach. Do dwutysięcznego roku pojawiło się w sumie aż pięć części Rockiego oraz trzy części Rambo. Tak mocne eksploatowanie tych marek musiało w końcu doprowadzić do spadku formy. Zarówno Rocky pięć oraz Rambo trzy zebrały bardzo słabe oceny i zapoczątkowały kilkuletni okres filmowej emerytury Sylwestra. Oczywiście Stallone do dwutysięcznego roku pojawiał się również w innych produkcjach, ale żadna z nich nie dorównała w popularności tym dwóm markom. Pojawił się w takich filmach jak Kryształ Górski, do którego zresztą zaśpiewał piosenkę,
Last night I went out honky-tonkin'.
średnio przyjętym Ponad Szczytem, lepiej przyjętym Tango i Cash oraz rewelacyjnie przyjętym filmie Cobra. W dziewięćdziesiątym trzecim wystąpił w Na krawędzi, a później w Człowieku Demolce. Wcielił się też w sędziego Dredda oraz wystąpił razem z Robertem De Niro w Copland z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Te wszystkie mniejsze lub większe sukcesy nie zmieniają jednak tego, że prawie cała kariera Stallone oparta była na dwóch filarach – Rambo i Rocky. W momencie, gdy te dwa filary zaczęły tracić na atrakcyjności, równocześnie zaczęła blednąć aktorska gwiazda Sylwestra. Stallone chyba zdawał sobie z tego sprawę, gdyż na sześć lat prawie całkowicie wycofał się z branży.
Who are you?
The worst nightmare.
Powrócił natomiast z dwoma produkcjami. Tak, zgadliście, z kolejną częścią Rockiego oraz kolejną częścią Rambo. Tak jak Rambo nie był jakimś wielkim hitem, tak szósta część Rockiego została przyjęta bardzo ciepło. Co ciekawe, Rocky pięć pojawił się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, a Rocky sześć w dwa tysiące szóstym, czyli dzieli je aż szesnaście lat. Ostatnie poczynania Sylwestra to przede wszystkim seria Niezniszczalni, której pierwszą część również wyreżyserował, oraz różne pojedyncze strzały, jak na przykład rola w Strażnikach z Galaktyki. Jednym ze zdecydowanie jaśniejszych punktów jego współczesnych filmowych dokonań jest seria Creed, czyli duchowy spadkobierca i swego rodzaju spin-off Rockiego.
He broke things in me that ain't never been fixed. It ain't worth it.
Sylvester Stallone zdecydowanie odbił się od dna. W ciągu kilku lat udało mu się zmienić losy swojej kariery o sto osiemdziesiąt stopni. Z aktora, który ledwo zdobywał role oparte na statystowaniu w filmach, przeobraził się w światową gwiazdę. Do tego zrobił to na swoich warunkach. Absolutnie nikt w niego nie wierzył, nikt nie chciał go zatrudnić. Musiał napisać własny scenariusz i za bezcen nakręcić własny film. I to zadziałało. Rocky i Rambo to marki, które idealnie pasowały pod jego wizerunek i jego sposób gry aktorskiej. Na tych markach oparł skutecznie całą swoją karierę. Sylwester twardo stąpał po ziemi i świetnie zdawał sobie sprawę z tego, gdzie leżą jego atuty i czego unikać, no i jak poprowadzić swoją aktorską przygodę. Bo jak widać, czasami trzeba po prostu wziąć sprawy w swoje ręce.